Ja bym został przy teorii tak jak chce i takie co, coś jak chce trzeba mu dać i wtedy jest.
A ja przy teorii tam rzuć, tam złapiesz, kurwa.
Przerzuć tam złapiesz, marka teoria. Tak lekko teraz rzuciłem, zobaczymy, dwanaście gram pewnie. Siedzi.
Widziałem go przy drugim docięciu, widziałeś?
No widziałem, na do...
Na mojego żółtego koguta, którego zrobiłem osta- jednego Robert ostatnim się. Ale upierdolił prawie Crystal Flash, zobacz.
Aha.
Zostały, no kurwa, od kawały tu z boku.
Ale nie był chyba taki, no nie?
Co?
Nie był chyba taki malutki.
No powiem ci, taki beton poczułem. Ci powiem ci, wyglądał na...
Także ciepło ci się zrobiło i się obudziłeś, tak?
Co?
Ciepło ci się zrobiło i się obudziłeś.
Nie, kurwa, powiem.
<laughs> Co? Nie?
No, no to...
Siedzi.
Widzisz, kurwa?
Koguta, nie?
A jak? Pa, dopiero szaleje.
Ale ładny, kurwa.
Trafiony. Rzadki.
Ha, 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 ha. Bo tu nie ma miejsca za bardzo, kurwa.
Tu, dawaj.
A jakiego?
Co?
No, pinka?
Robciu, moja teoria, kurwa.
Ale popatrz, na koguty minuty dwa.
Pink z fioletem.
Widziałeś, Radek? Tam se rzuć, tam se złapiesz.
Aż mi się kurczę.
Dawaj, Robciu, mi też po jednym, zanim on wypnie mnie teraz biorą.
To jest zrobiłem,
Się zaplątał. Ja pierdzie.
Czekaj, pomogę ci.
Gra muzyka. Powiem ci, widziałem fajnie, jak pod skrzela biorą w sandałach.
Mhm.
Tu łapa. Jedna i ślizguje się. Ale nie wiem, Radziu, czy nie miało to tutaj zajebistego wpływu, że tak w sumie go nie przycięłeś tak dynamicznie, tylko go
O, jakby sam się przyciął pod swoim ciężarem.
jak gdyby tak. Nie wyszarpnąłeś mu z pyska, nie? Czekaj, dobra.
Już, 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 już.
Mhm. Ładnie.
Ale poszarpany, patrzcie, kurwa, jakby nie wiem, potarłowy czy co?
No, ale ładnie. Też silny. Przyjaciel, weź spróbuj.
Co mu dajemy? sześć cztery. sześć siedem. sześć siedem.
sześć, siedem, wyrównałem swój, swoją życióweczkę. Chodź, chodź Robciu ten, kamera, mruga światełko.
Dała?
Tak, mruga. Jedzie.
A weź może kamerę z mojej głowy, czy nie? <laughs> Także nie bądź pała, wypuść sandała.
O, jak ładnie chlapnął. Gratki, Koloniu. Tylko że nie ma jak ci podać ręki.
Kolunia.
Dobra.
Muzyka gra.
O, dobrze, dobrze, nie docinaj tam, uważaj.
Uuu. Ale silny.
Szaleje ładnie.
Kurwa, powiem.
Mhm.
Kurwa, będzie siedemdziesiąt, tak.
Spokojnie to mi.
No i chodzi ładnie, to mi... Uważaj, uważaj, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Zanim daj o trochę luzu. Na żółtego?
Tak. Ładna bekoniara jest.
Mhm.
Uuu.
To będzie więcej niż siedemdziesiąt.
Ale wiesz co, te sześćdziesiąt niektóre też są tak potwornie silne, że to można zmyłkę pierdolnąć, ale to mi życzę ci nawet osiemdziesiąt.
No, tak.
Ładny jest.
O, pięć, powiem ci. Muzyka gra.
Mendelssohna.
Ty, siedem pięć?
Tego dogona go?
Ole kaban.
Chłopie.
Życiowa.
Murwa.
Na taki świr się tu jeździ.
Ale kloc.
Nie przeklinać.
Ale, ale ja słyszałem, że widziałem, wiesz, jak on wchodzi,
Weź odwróć kabąk to mi.
Ja cię
nie?
Kabąk.
pierdolę, brachu.
Ale widziałeś jak wpięty sam ten.
Patrz, jak pięknie.
Mhm.
Weź, weź kija, wsadź, wsadź to mi kija w ten.
Nie, ból nie wejdzie, nie wejdzie.
Wsadź, ta, aha, nie wejdzie ci.
Jo cię pierdolę.
Dobra.
Uuu, ziomu.
Wiesz co, ja bym wziął, Robciu, może tamtą kamerę.
Radziu, wiesz co, weź wyciągnij gripper, go zważymy od razu.
Dobra, to
Czekaj, trzymaj go, trzymaj go.
też zrobię. Kurwa, nie wiem tutaj. Dobra, to ty rób.
Czekaj, to mi jedną się przydało tak z daleka, bo ci na profilowe później nie wejdzie, wiesz?
Czekaj.
Ale ma brzuchola, ja pierdzielę. Oczy się świecą.
Czekaj.
Dobra, nie męczmy go może za dużo.
Tak. Mhm.
Dawajcie go do, tutaj do tego, do miarki.
Na przymiarkę go. Co mu dajemy? osiem, osiem, osiem,
Kurwa, osiem pięć na pewno.
Ale żeby nie brykał, wiesz? Osiem.
osiemdziesiąt sześć.
No tam nie do ten, nie dojechał. Weź, Tomek, popraw go tam o.
Troszkę. No osiem pięć, tak
Nie, to tu zero
osiem pięć.
żeśmy byli.
No
jest, tu jest.
No.
mówię, osiem pięć, taki jak Łukasza.
Mhm.
Pięknie.
Piękny jest, kurwa.
Przyłożymy go.
Gruby jak nie wiem.
pięć kilo.
Nie, sześć. sześć dwadzieścia dwa i zaraz ważymy podbierak.
sześć, dwadzieścia. Dobra.
Poczekaj. Dobra. Jedzie. Do wody. Pięknie. osiem pięć wraca.
O.
Gratki, Goluniu. Pięknie. Ja nie mogę, bo ten, bo mam dwa.
To już był koncert, kurwa. Dzięki panowie.
Trzymaj, Radziu.
Czekaj, czekaj, weź, wyłączyłeś?
Dzięki wam. Dzięki, Robert, że namówiłeś mnie na ryby.
Spoko, spoko.
To jeszcze to mi zważymy ten podbierak, żeby nie było.
Pięknie.
sześć kilo prawie.
Ja widziałem od razu, że to nie jest siedemdziesiąt.
sześćdziesiąt cztery gramy. sześć dwadzieścia pięć.
Czyli miał pięć sześćset, tak? pięć sześćset.
No.
Chłopie, to przecież to było widać, że to jest kurwa...
Ale od razu czułem, powiem ci, ale go wciąłem, widziałeś? Czubek ryja.
Było widać od razu, że to nie jest...
Powiem ci, jakby go na hamulcu sztywnym trzymał, to by mi się wypiął przy rolce, wiesz?
No dlatego mówię, na tak, no ona tego torbą. Jak mu zajebie przyda tu poduchy.
<laughs> A to chyba nie widziałem.
Był kurwa, patrzcie. Widziałeś?
Po samobójsku.
Ty, i, ale przy ściąganiu do góry już.
No.
Siedzi. Nie, siedzi, siedzi Radek, siedzi.
Ale chyba krótki jakiś.
Nie. Tupak, kurwa.
Podbierak to mi?
Fish Huntera, kurwa.
Ale to się wytnie, nie? To co my gada... Patrz, wypadł, widziałeś?
Mówiłem, bo czułem nosem. On chyba na dozbrojce siedział.
Patrz, jak się pięknie wypięło wszystko.
Gra.
Ale tąpnięcie tylne plecowe było tak samo jak przy patyku.
<laughs> Dobra, to mi no nie ma co to chyba fotografować, tak? Albo czekaj, podbieraka, no.
Ale popatrz, co ma, popatrz, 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 Robert.
Kurde, ale my tematy żeśmy mieli do rozmów wcześniej.
Dobra, puszczam, nie?
Czekaj, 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 tylko fotkę mu zrobię.
Ale tam będzie pip, pip, nie?
Tak. W, w ogóle nagranie, nagranie do skasowania, <laughs> kurwa.
Ti, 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 ti.
No, nawet nie nagrałem, jak ryba odpływa, kurwa.
Prądu brak.
Ja nie mam weny, Robciu nie ma weny i nie wiem, kto tu będzie gadał. Tak jak widzieliście, coś tam udało się trafić. Sandacz Robcia nie nagrany. Oczywiście, bo Robciu dzisiaj zaczął.
Kloc. Kloc czterdzieści centymetrów.
Zaczął klocem czterdziestocentymetrowym, ale jeszcze było ciemnawo, żeśmy kamery nie włączali.
Później coś tam mi się udało. Za chwileczkę to mi poprawił swoją piękną życióweczką. osiemdziesiąt pięć sześć centymetrów. No i co, kończymy na dzisiaj zmagania. Tomcia żeśmy wysadzili o godzinie siódmej. Od której, Robciu, żeśmy zaczęli? Pół do czwartej gdzieś było.
No gdzieś tak.
Pół do czwartej. Przed piątą, bo Robciu mnie przestraszył przed chwilą, że zacinkę jakoś robił. <laughs> Pół do czwartej żeśmy zaczęli, przed piątą były pierwsze rybki. I tak można powiedzieć, nie wiem, w ciągu pół godziny chyba coś tam się ruszyło, ze trzy rybki. I później siadło. Jakieś tam pojedyncze pstryki jeszcze były, mój ten szczupaczek w międzyczasie. No i na trolu jeszcze spływamy do auta. I tym akcentem się z wami żegnamy. Także trzymajcie się, do następnego razu.
Pozdrówka, narka. Połamania tam wszystkim życzymy.